Złote myśli. Pomagamy z sukcesem.
Witaj. Z tej strony Marcin Kądziołka, współzałożyciel i prezes Złote Myśli oraz e mentor kropka p l. Z cyklu najczęściej pojawiających się pytań, dzisiaj pytanie, jak zbudować zespół lojalnych pracowników? Ano, po pierwsze, musisz takich ludzi znaleźć. Żeby ich znaleźć, żeby zacząć budować taki zespół, to muszą być osoby, które współdzielą Twoją wizję i Twoją misję. Nie mogą być to osoby przypadkowe, tylko musisz wiedzieć, czego Ty chcesz. Musisz wiedzieć, co chcesz zbudować, jaką masz misję w życiu, jaką misję ma Twoja firma i tą, całą tą misję muszą podzielać osoby, które zatrudniasz do zespołu. Dzięki temu nie, nie musisz ich dodatkowo motywować, ponieważ oni wiedzą, do czego dążą i chcą do tego dążyć, bo, bo taki też jest ich cel życiowy. Po drugie, musisz mieć osoby, które współdzielą Twoje wartości. Jeżeli ktoś się z Tobą nie zgadza na poziomie wartości, to nic nie da, żadne, żadne szkolenia, żadne umiejętności komunikacyjne, ponieważ ktoś się po prostu z Tobą nie zgadza i nigdy nie będzie w stanie się zgodzić. Więc misja, wizja i wartości jako taki podstawowy fundament do budowania czegoś dalej. Jeżeli już masz zespół, który zaczyna działać, zaczyna funkcjonować, to nie demotywuj tych ludzi. Stworzyłeś świetne środowisko do pracy, to, to niech ludzie sobie pracują, a nie wymyślaj kolejnych rzeczy, jakichś niepotrzebnych raportów czy rzeczy, które ludzie odbierają jako odbieranie im radości z pracy i, i do, dodawanie obowiązków, które niczemu nie służą. Kolejna rzecz to jeśli masz zespół, to zaufaj tym ludziom. Nie po to ich zatrudniłeś, nie po to zbudowałeś zespół, żeby każdemu patrzeć przez, przez ramię i sprawdzać, czy wykonał swoją pracę, czy nie. Jeśli musisz kontrolować, to kontroluj procesy, a nie kontroluj ludzi samych w sobie. Zaufanie, jeżeli ktoś czuje, że mu ufasz, to będzie się starał jak najbardziej sprostać temu zaufaniu. Będzie swoje standardy podniesie, żeby nie zawieść twojego zaufania. Więc musisz ludziom zaufać. I ostatnia bardzo ważna rzecz, która często na którymś, na jakimś poziomie jest pomijana, musisz działać tak jak inni. Nie możesz bazować tylko na zespole i spijać śmietankę z tego, co inni stworzą. Działaj razem z zespołem. Oczywiście twoje zadania są zupełnie inne, wręcz krańcowo różne, ale to nie znaczy, że, że ty masz sobie leżeć w hamaku i pić drinka z włożoną słomką i, i pomarańczą na, na szklance, a wszyscy inni dookoła pracują. Chodzi o to, żeby być zespołem, czyli ty też jesteś elementem zespołu, więc pracujecie razem. Więc budowanie lojalnego zespołu polega również na tym, że ty też jesteś elementem takiego lojalnego zespołu. Te wszystkie elementy sprawiają, że, że możesz zbudować naprawdę zespół oddanych, lojalnych ludzi, którzy chcą coś więcej, chcą zbudować jakąś lepszą przyszłość dla siebie i dla, dla wszystkich wokoło.
Do zobaczenia w następnym nagraniu.